Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcineczku znowu jest The Forest. Ostatni odcineczek wam się bardzo spodobał, więc nagrywamy kolejny odcineczek. Tutaj jak widzicie mamy już zapoczątkowane tworzenie domu, tą podstawę i tutaj ogólnie to wszystko co widzicie zrobiliśmy sobie ostatnio na live'ie. Ten live był, nie pamiętam ile temu, ale ile dni temu, ale wydaje mi się, że jakoś tydzień temu, więc trochę w tą grę nie grałem. No i tak, dzisiaj pójdziemy sobie może po katanę. Katana znajduje się tam. I ogólnie to chciałbym przeżyć, bo mam łuk i strzały, więc myślę, że przeżyję. A tak, a propos przeżycia, to ostatnio jak grałem poza odcinkiem oraz poza live'em, to zginąłem. I teraz widzicie z tego urywek na ekranie. No i jak widzicie, zdobyłem sobie tutaj różne itemki z tych, no z tej bazy tych no, kanibali, z tej wioski. I odnalazłem wioskę, która znajduje się tam. Tam, gdzie ta zielona flaga. I jest dosyć blisko naszego domu. Sam nie wiedziałem, że mam tak blisko wioskę, ale mniejsza o to. Dobra, więc tak. Lecimy.
Oh, hi, Mark.
O nie. Nie, błagam, nie, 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 nie. Bierzemy łuk i się z nimi bijemy. Dobra. Mam nadzieję, że nie zginę znowu. Dobra. Jezu, gościu. Spokojnie. Dobra, weźmy to. Dobra, uciekł na szczęście. No ile ty masz życia, gościu? On już powinien dawno zginąć. Dobra, na szczęście już ich zabiłem. Jezu, jak ja nienawidzę z nimi walczyć. Patrzcie, ile on strzał dostał. Dopiero jak w łeb dostał, to zginął. Tutaj na hita ten pan weszedł, a raczej ta pani. Dobra, ile mamy strzał? 16. 4 straciłem. Bo gdzieś nie trafiłem, nie wiem gdzie są. Mniejsza o to. O nie, no kolejni. Jezu, czemu on biega w kółko? Czy wy to widzicie? Dobra. Aha, jestem cały brudny. Przydałoby się zrobić ognisko i ich spalić.
Dobra, ja mu nie przeszkadzam, niech sobie biega w kółko. Mnie to tam akurat... Aha, dwóch teraz biega w kółko, no to fajnie. Dobra. Idziemy się tu umyć. No halo, Andrzej, myj się. Dobra. Dobra, starczy. Idziemy teraz do cave'a. Dobra. Gdzie on był? Tutaj na dole chyba był. Dobra, tamci co gonili w kółko uciekli. Idziemy sobie teraz tutaj. Nie chcieli, żebym tu wszedł, bronili. Loading. Super. Odpalamy zapalniczkę i lecimy. Halo, co ty robisz? Nie w dół. Czy nie w górę? W dół. Poczekajmy chwilę, aż mi się stamina odrodzi. A, nie odrodzi mi się, super. Chciałem zjechać tak na linię. Nic nie widzę, nie wiem gdzie idę. Mam nadzieję, że tu nie ma niczego, ani nikogo. A raczej niczego. Dobra, jeszcze. Tu chyba nic nie będzie, bo to nie ten cave. Tam gdzie była piła łańcuchowa, to tam byli po prostu no, kanibale. Jak się schodziło, jak się zeszło, to od razu byli. I to było najgorsze. Dobra, tutaj mamy jakieś klotchy. Mam jakieś rysunki. Timiego. To już znalazłem. Nie wiem czemu jest taki sam. Dobra, tutaj kolejna czacha. Klot to jest chyba ubranie, tak mi się wydaje, ale nie wiem, szmata to nazywam. Każdy tak na to mówi. Przynajmniej tak mi się wydaje. I teraz w lewo. Fast w lewo, bo tam po prawej jest mutant. I zawsze się tam respi. Zaraz go będziemy w sumie słyszeć chyba. No właśnie. Dlatego zawsze jak stąd wychodzę, to nie wychodzę stąd, tylko uciekam bardziej, bo zawsze się boję, że do mnie przyjdzie.
Tutaj nic na szczęście nie ma, to gdzie idę. Więc można iść na chillku. Bez strachu, że zaraz coś nam wyskoczy. Dobra, i mamy obóz, w którym jest dużo leków. Mam tutaj jedzenie. Mam tyle tych leków, że zjem nawet. I wezmę te, co tu są. Dobra, zjemy. Zegarków jest dużo przede wszystkim. Możemy sobie zrobić bomby. Aha, nie mamy pieniędzy. To i co jeszcze trzeba było? A, taśma. I co to trzeba było? Zegarki? Tak, zegarki. Muszę wziąć. A tu są. Nie mogę tego wziąć. No dobra. Dobra. 4 chyba wystarczą. Kolejne zegarki weźmiemy. Tu zapalimy ognisko, żeby było jaśniej. Tutaj pozbieramy. O, ile hajsu. Dobra, weźmiemy to. Dobra. I jest katana. Mamy katanę. Dobra, możemy jeszcze wziąć kanistry, a nie możemy już. Dobra, i teraz idziemy tutaj. Nie, nie tutaj, gdzie to było? Tutaj chyba. Bardziej jeszcze w lewo. Ja pierniczę, te dźwięki są tak straszne. Tak, to jest tutaj, tylko muszę kucnąć. Dobra, tutaj mamy latarkę. A nie mogę już więcej sody. Aha, rzuciłem. A nie, dobra, na szczęście ją wziąłem. Tą włócznię, bo tu rzuciłem. Dobra, nic tu już nie ma. I mamy latarkę. Tutaj jest latarka. Dobra.
W sumie możemy sobie podpalić siekierę, żeby widzieć więcej. A propos podpalania siekiery, teraz mi się przypomniało, jak ja zawsze walczyłem i nie ginąłem, o. Bo zawsze miałem podpaloną siekierę i jak miałem podpaloną siekierę, to dlatego ich podpalałem i oni mnie nie atakowali. I ja mogłem w nich cały czas spamić. Co to jest? Czy ja stąd przyszłem? Czy to jest inne przejście? To jest inne przejście. Chyba. Albo nie? Nie, to nie jest inne przejście, to jest wyjście właśnie. Tędy przyszedłem. Co ja słyszałem? Dobra, zejdźmy tędy i ja stąd zawijam. Fast, fast, fast do góry. Dobra, teraz możemy sobie chillować, bo już nic nas nie może zabić. No chyba, że czeka jakiś mutant albo kanibale zaraz przy wyjściu. Znaczy jak idę po linie, no, tam Jerry na dole. <laughs> Pewnie się zrage'ował, że mnie nie dopadł. I dobrze. <laughs> XD. Dobra, lecimy do góry. Dobra. Get up. Szybciej, szybciej, szybciej. To trochę nudne. Dobra. Jesteśmy, oczywiście pada. Idziemy do domu. Możemy się cieszyć naszą ukochaną kataną. Wezmę ją teraz do ręki. Katana. Jaki to ma speed? Bo tam coś o speedzie pisało. Aha, muszę ją ułożyć do ekwipunku. Speed ma największy z wszystkich broni chyba. Tutaj na przykład można zobaczyć, speed jest mniejszy, ale tutaj jest blokowanie praktycznie zerowe. Więc jak mamy katanę, to nie możemy w sumie za bardzo tak blokować. A to nie ma znaczenia, bo jest tak szybka, że możemy nawalać kanibali po prostu bez końca. Jestem, patrzcie, jaka ta katana jest ładna. Dobra, lecimy. Lecimy. No i myślę, że to na tyle w tym odcineczku, no bo co tu więcej dodać?
Jeszcze pióra możemy pozbierać, ale żeby nie było chwilę i tyle piór już jest. To mi się podoba. Mamy 25, nie, 24 pióra. I robimy strzały. Ale bez kamienia. XD. Już mamy chyba za mało piór. Tak, mamy za mało piór i mamy 36 strzał. Pokczampowo. Dobra, idziemy do domu. Mam jeszcze 6 kości, to możemy sobie tutaj dodać do płotu kościowego. Dobra. No to na tyle w tym odcineczku. Jeśli film wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, suba na kanale. To tyle, trzymajcie się i cześć. Oczywiście widzimy się w kolejnych odcineczkach za 2 dni. To tyle i nara.